Hejka, przychodzę do Was z ostatnio najpopularniejszym filmem na BookTubie, czyli z TBR-em na lato. I ja w te lato postanowiłam, że podejmę wyzwania przeczytania trzech książek, do których jakoś ciężko jest mi się zabrać. I pierwszą z tych książek są to w zasadzie Księgi Jakubowe Olgi Tokarczuk. Ja już tą książkę zaczęłam, jestem na stronie 893 i jeszcze nie odkryłam, dlaczego strony liczą się w drugą stronę, nie od jedynki. No, przeczytałam kilka stron, więc nic w zasadzie nie jestem w stanie powiedzieć o tej książce. Muszę powiedzieć, że jest ona dość nieporęczna, ale z drugiej strony jest to też taka, no wiecie, wzbudza szacunek <laughs> ta książka, więc z jednej strony bym powiedziała, że wolałabym ją przeczytać podzieloną na jednak dwa tomy, żeby to się trochę wygodniej czytało, ale z drugiej strony wiem, że wtedy nie wyglądałaby tak imponująco. Jeżeli chodzi o drugą książkę, którą chciałabym przeczytać, to jest to Diuna Franka Herberta. I tą książkę chcę przeczytać ze względu na jedno słowo na okładce, z tyłu okładki, które mnie przekonało do tej książki. Oszałamiające połączenie przygody oraz mistycyzmu, ekologii i polityki. I muszę powiedzieć, że to zdanie tak do mnie trafiło, że stwierdziłam, że tą książkę przeczytam. I jest to książka science fiction. Kojarzy mi się z latem, dlaczego? Chyba ze względu na tą okładkę, ponieważ no, mamy tutaj jakiegoś potwora, który pragnie zjeść jakiś, podejrzewam, naszych bohaterów, natomiast całość dzieje się na pustyni, więc może akurat trafiłam i może to będzie dobra książka na lato. I trzecia książka, takie troszeczkę większe właśnie wyzwanie niż jakiś taki guilty pleasure, to jest Alchemia Słowa Jana Parandowskiego, czyli książka taki, wydaje mi się, że taki poradnik pisarza albo taka książka o tym, jak pisać, jak układać zdania, słowa, jak dobierać słowa. Ja na razie przeczytałam przedmowę i kawałek pierwszego rozdziału. Przedmowa była super napisana, była bardzo dobrym wstępem do tej książki, zachęciła mnie do niej. Ja tutaj mam zakładkę, ale na 186. To się nie wydarzyło, nie przeczytałam 186 stron, chyba zapomniałam założyć miejsca, w którym tą książkę skończyłam. Także no, mam nadzieję, że te trzy książki uda mi się przeczytać w te lato i będzie to dla mnie, wiecie, jakieś osiągnięcie. Jeżeli chodzi o dalsze książki, to tak, mam literaturę piękną, ale to jest największy stosik, bo tak jak mówiłam, ja literatury pięknej najwięcej czytam w lato. Natomiast mam dwie książki fantastyczne. I pierwszą z nich to jest Pustka Wieczna Jessica Townsend, a druga to Zwiadowcy Johna Flanagana. To jest trzecia część z Morrigan Crow, przygód Morrigan Crow. Jakoś myślałam, że powiem Wam od razu po Wundermistrzu się rzucę na Pustkę Wieczną, ale to jakoś nie nastąpiło. Nie wiem dlaczego.
To jest taka książka, która generalnie jak Harry Potter mi bardziej się kojarzy z jesienią, ale wydaje mi się, że będę chciała ją przeczytać w lato, że ona nie dotrwa do jesieni. No ale mogę się mylić. No i Zwiadowcy, mi się księga pierwsza bardzo podobała, mam księgę drugą, udało mi się w miarę tanio kupić. No jakby ta seria mnie naprawdę, ten pierwszy tom zachęcił mnie do dalszego czytania tej serii, która jest okrutnie, okrutnie długa. No ale jeżeli się kocha książkę i kocha się bohaterów, to i 16 tomów można przeczytać. Teraz może przejdziemy do kryminałów. Rzeczywiście mi kryminały kojarzą się z jesienią i nie sięgnęłabym raczej w lato po kryminały na przykład Małeckiego, no bo tamta atmosfera typowo kojarzy mi się z jesienią. Ale trzy sobie wybrałam i pierwszym z nich jest ABC Agaty Christie. Jakoś tak powiem Wam, że zabieram się za tą książkę, zabieram się za tą książkę i zabrać się nie mogę. Natomiast jest to naprawdę, jest to część z Herkulesem Poirot, a to jest mój ulubiony bohater tej autorki, więc myślę, że bardzo niedługo to będzie mój wybór. Mam nadzieję, że pierwszy, jeżeli chodzi o Agatę Christie, bo ta książka leży, a ja już chyba z trzy inne w międzyczasie przeczytałam. Druga książka to jest Jo Nesbø Królestwo i rzeczywiście Jo Nesbø jest autorem, który kojarzy mi się z latem. Nie mam bladego pojęcia, bo akcja tych książek zazwyczaj dzieje się w Skandynawii. Natomiast to już nie jest część z Harrym Hole, tylko to jest zupełnie osobna napisana powieść. I generalnie, jeżeli chodzi o fabułę tej książki, to nasz główny bohater wraca do swojego miasteczka, w którym przeżył dzieciństwo. Tam w dalszym ciągu żyje jego brat. No i on planuje tam chyba pomóc bratu w... Aha, nie. Wraca po latach z propozycją budowy hotelu. Natomiast śledczy decydują się na rozpoczęcie, ponowne otwarcie sprawy zabójstwa rodziców tej dwójki. No i nasz główny bohater, jak tutaj pisze, będzie stał przed jakimś wyborem, trudnym wyborem związanym z miłością braterską, czy ją chyba zawieść, i może powiedzieć prawdę, czy w dalszym ciągu prawdę ukrywać. Tak mi się wydaje, tak bym czytała z tylnego opisu. I ostatnio to jest chyba najbardziej popularny booktube'owy i bookstagramowy kryminał, czyli Pod kluczem Ruth Ware. Dziewczyna, która jest nianią, decyduje się podjąć bardzo intratną pracę w rezydencji wiktoriańskiej. Wydaje się, że mieszka tam idealna rodzina, natomiast ona czuje jakiś niepokój. No i pewnie w związku z tym okaże się ta rodzina mniej idealna. Także ja przeczytałam, powiem Wam, pierwszy taki list, bo tutaj zaczyna się to od listu z więzienia i było to bardzo niepokojące. Także Nie wiem, dlaczego tą książkę odłożyłam, nie czytałam jej dalej, może wzbudziła we mnie zbyt duży niepokój. I jeżeli chodzi jeszcze o książkę, która jest takim no, poradnikiem, powiedzmy, to jest Księga Urody Czarownicy Arin Murphy Hitchcock, nie mam pojęcia, jak się czyta to nazwisko. I ja tą książkę kupiłam mojej mamie. Ona powiedziała, że raczej wszystko, co tutaj w tej książce jest zawarte, no to było jej znane. Nie wiem, czy ja też tak będę mogła powiedzieć, ale generalnie to jest taki poradnik, jak zadbać o siebie, bardziej wykorzystując naturę, jak odzyskać spokój duchowy. Także tutaj są i przepisy kulinarne, z tego co widziałam, i przepisy na jakieś różne kąpiele, na maseczki, na herbaty. Także no, może być to interesująca lektura i może taka, wiecie, nie tyle będzie to taka książka, która nam nie wiadomo jak genialne przepisy dostarczy, ale nas tak zmotywuje o to, żeby właśnie w lato zadbać bardziej o siebie i ja taką właśnie mam nadzieję, że tak będzie. Dobra, i przechodzimy do tej zapowiadanej literatury pięknej. Pierwsza książka to jest Ptasiek Williama Whartona i do tej książki zachęciła mnie akurat piosenka Anity Lipnickiej, Ptasiek, którą ja bardzo lubię i dlatego stwierdziłam, że tą książkę muszę przeczytać. Nigdy w życiu nie czytałam jeszcze żadnej książki tego autora, więc nie wiem, czego się spodziewać. Ja tą książkę zaczęłam, jestem na samym początku, co prawda, natomiast już wiem, że jest to historia bohatera, który bardzo uwielbia ptaki. I po części ta historia dzieje się w szpitalu psychiatrycznym, po części jakby powracamy do jego dzieciństwa i nie tylko nasz główny bohater jest w tym dzieciństwie, tylko jego najlepszy przyjaciel. I tutaj opowiadają różne przygody właśnie związane głównie z gołębiami, z ptakami. Także to by było to. Później mam dwie książki, które już oczywiście czytałam i to jest Jane Austen, Rozważna i romantyczna i Duma i Uprzedzenie. Ja obie te książki mam z wydawnictwa Pruszyńskiego i muszę powiedzieć, że one są bardzo fajnie, tak wygodnie się je czyta, bo obecnie jeszcze czytam tej samej autorki Emmę, ale już w zasadzie jestem na samej końcówce tej książki. To jest mój oczywisty reread, ja te książki czytałam w liceum, ale jestem ich ciekawa. No i stwierdziłam, że w te lato chciałabym je ponownie przeczytać. I z wydawnictwa Pruszyńskiego mam również Rebekę Daphne du Maurier. Po prostu trafiłam na tą książkę w biblioteczce mojej mamy i stwierdziłam, że chciałabym ją przeczytać, szczególnie, że jeszcze w domu mam tej samej autorki, też z wydawnictwa Pruszyńskiego, Służebnicę Króla, Służebnicę w służbie króla.
No, muszę sprawdzić, jak ten tytuł dokładnie brzmi, ale na pewno jest to tej samej autorki. Później mam Kristin Hannah. Ja jeszcze nic nie czytałam tej autorki. Zdarzyło się nad jeziorem Mystic i z tego, co czytamy z tyłu, jest to historia bohaterki, która ma bardzo udane małżeństwo, przynajmniej tak jej się wydaje, ale okazuje się, że jej mąż ma kochankę i w związku z tym ona wraca też do swojego miejsca dzieciństwa nad właśnie jezioro Mystic i tam znowu nawiązuje więź i relacje ze swoją miłością z czasów szkolnych i ten bohater jest wdowcem i ma córkę, która ma problemy zdrowotne. Także no, zainteresowała mnie ta historia. Nie wiem, czy okładka nie jest chyba zbytnio letnia, natomiast chciałabym ją przeczytać. No i na takie książki ja po prostu w lato mam ochotę. Kolejna książka to również będzie Reread, czyli Dama Kameliowa Aleksandra Dumas. Ja chciałabym zrobić taki film z najlepszymi seriami, z najlepszymi książkami z literatury pięknej i dlatego bym tą książkę jeszcze raz chciała przeczytać, bo wydaje mi się, że ona na pewno zasługuje na swoje miejsce na tej liście. Natomiast czytałam ją z 3-4 lata temu, no i po prostu mam po niej bardzo dobre wspomnienia, no ale nie jestem pewna, czy w tej chwili bym to samo o tej książce powiedziała. I książka, o której już opowiadałam w book haulu, czyli Rzeki płyną jak chcą Albeny Grabowskiej i to jest historia trzech sióstr żyjących w Warszawie, których spokojne i bardzo szczęśliwe życie przerywa wojna. I ich ojciec wyjeżdża walczyć na froncie, w związku z tym one żyją w okropnym niepokoju, starają się jakoś tą sytuacją poradzić i jedna z nich decyduje się wyjechać i być pielęgniarką w szpitalu, w takim szpitalu polowym i tam poznaje swojego męża, żołnierza, z nim powraca do domu rodzinnego. No i z tego, co rozumiem, to fabuła będzie właśnie dotyczyła przeszłości właśnie tego żołnierza. Także to też wydaje mi się, że w te lato bym chciała przeczytać. I później mam jeszcze dwie dziewczyny, czyli Dziewczyna z portretu. O tej książce również mówiłam na book haulu, ale mam kolejną, czyli Dziewczynę z rewolwerem i to jest historia pierwszej kobiety szeryf. Z tego, co zrozumiałam, to też dziewczyny żyją sobie spokojnie na farmie i na tej farmie pojawia się bardzo niebezpieczny mężczyzna. No i jedna z naszych bohaterek, Constance, po prostu bierze sprawy w swoje ręce i stara się jakoś poradzić z tym problemem. Także okładka jest piękna, fabuła brzmi bardzo ciekawie. I jeszcze mam dwie książki, które bym chciała przeczytać w te lato.
I pierwsza z tych książek to jest Katedra w Barcelonie, Ildefonso Falcone. Ta książka już do mnie jedzie, bo już udało mi się ją zakupić za 9 zł na Allegro. Także no, za niedługo będzie u mnie. A druga to jest Homo Deus Yuvala Harariego, czyli jakby taka druga część trylogii, której pierwsza część to był Sapiens i potem chyba trzecia część to jest XXI wiek. Sapiens mi się ogromnie podobało, także Homo Deusa też jestem bardzo ciekawa, ale jeszcze nie udało mi się go dorwać w jakiejś fajnej cenie. No ale myślę, że się uda, a jak nie, to wezmę sobie z biblioteki, bo Sapiens naprawdę bardzo, bardzo przypadło mi do gustu, więc jestem ciekawa Homo Deusa. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. No i co? Żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym filmie.